Cześć, ja jestem pixpro, witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie nowości, jakie ostatnio zostały dodane. Tak więc słuchajcie, zacznijmy sobie od tego, że powrót, słuchajcie, Spaza. Tylko że teraz jeszcze dodatkowo będzie w wersji na pewno niebieskiej, zielonej i nie wiem, czy też szarej. Kolejna rzecz to już tutaj, no też Wam nie będzie, ale jest nowy taki karabin wybuchowy, który też sobie przetestujemy w dzisiejszym odcinku. Też wcześniejsze zmiany, bo dawno nie było odcinków z Fortnite'a, ale to raczej tego już nie ma co pokazywać. I słuchajcie, niedługo zacznie się, słuchajcie, lato w Fortnite'cie, 4 lipca. Tak więc słuchajcie, to już chyba wszystko. Ja też, słuchajcie, sobie tutaj wybrałem nowy secik tutaj z tego karnetu. No i co, lecimy z budowaniem. Tak więc dobra, słuchajcie, ja już jestem w busie bojowym. I myślę, że gdzie by tu sobie polecieć. Zabezpieczona zatoka. W sumie dawno tam nie latałem. Dobra, widzę, że tu też kilka typa leci. I on sobie wyląduje. Mamy jedną pompę. Mamy drugą pompę, ale nie spaza. A słuchajcie, to, że jest spas, no to jest naprawdę zarąbiste. No to chyba po prostu chyba trzeba flagę przejąć. Dobra, wezmę sobie MK Alpha. Jest spas. Zielony. Mamy to. To słuchajcie, było ostatnio w drugim rozdziale. 4 ammo. Dawniejszy miał na pewno 5 ammo, więc tu już się różni. Jak z obrażeniami. 103. To są chyba obrażenia w ciało. Dźwięk ma taki sam. Ciekawe, ile bije w heada. To sobie wszystko potestujemy. Też trzeba będzie go ulepszyć. Daj spaza. No niestety. Ale w sumie już jak mamy niebieskie, to biorę to. Pyk. Jeszcze sobie bym skrzyneczki pootwierał. O, i mamy drugą nową rzecz. Czyli wybuchowy karabin powtarzalny. To ma dosyć dobrego zooma. Ma ammo do snajperki. Bije 68. Szybkostrzelność 0,95. Tak więc dobra, myślę, że obie rzeczy pójdą sobie tutaj ładnie do maksa.
I cyk, złote. Więc teraz tak. Złoty spas bije 119. Chyba wtedy w ciało bił 125. Więc troszkę mam niższe obrażenia. Ciekawe jeszcze jak w heada. To ma obrażenia 80. O, są strzały. To dosyć blisko. A jak to działa fajnie. Kurde, to jest jakiś... O, ja się prawie... Drugi. No ty chyba sobie wiesz. Nie ma opcji, że ja to przeżyję. No i co to jest? Co to za ludzie? Dobra, jestem w kolejnej gierce i... Dla mnie to już jest, słuchajcie, nie wiem, jakaś... Kurde, co tak rąbło. Dla mnie to jest jakaś szósta, słuchajcie, gierka. I słuchajcie, ostatnio mam dużo mocniejszych typów. I średnio, słuchajcie, coś mogę zrobić. Kurde, to nie dostrzeliwuję. Dobra, leży. No kurde. Tu jest typek. No nie mogę tak strzelać, słuchajcie.
Dobra, spróbujemy to, słuchajcie, otworzyć. No i mnie tepło. No kurde. Jeszcze żeby w niego teraz trafić. No ja nie mogę. Ale I'm! Proszę, żeby oni mieli coś z tych dwóch rzeczy. Tych dwóch broni raczej. Nie, no nie mieli. Tak więc słuchajcie, jak tamto nie zadziałało, to już to na pewno zadziała. Wrota nam się tu ładnie otwierają. Amunicja. Kurde, tu jedna skrzynia była. No dobra, biorę tego DMR-a. O, właśnie, rękawice. Teraz to też fioletowy? Okej. Z nich jeszcze nie korzystałem na odcinku. Ale mogę sobie zniknąć. Ej, dobra, mamy to. Dobra, jest ten cały karabinek. Co tu się dzieje? Kurde, no ten już buduje dobrze. No musisz tak skakać? No i leży. Szmata jedna. Ktoś se tam znowu jedzie.
Ej! No kurde, jak on mnie widzi! Tym razem mam dużo matsa. Jak mi się nie chce z takimi ludźmi grać. Witam was, słuchajcie, w kolejnej gierce. Nie wiem już którejś tam nastej. Gdzie by tu sobie polecieć? Może na jakimś zadupiu w końcu coś znajdę? Na tamtej wyspie na przykład. Nie no, ktoś se tu leci. Jakiś wklęśniak. Lecę zaraz od razu na niego. Wszystko albo nic. A, tu sobie ten ziomeczek siedzi. Dobra, nie przeładowuj tego. Jeszcze jakby mnie tu zaskoczył. Kurde, wypadnij albo ten karabinek, albo spas. Leży w końcu. Proszę, żeby on to miał. Błagam wręcz. Nie mów, że... Pistolecik? Czy ty sobie żartujesz? Kolejny. Dobra, akurat... Oni... Dobra, oni nie wiedzą, co się dzieje. Ale oni nadal tego nie mają. Nie wiem, jakim cudem.
Later.
Klucz, klucz, proszę. Mamy tu fioletowego spaza. Skrzynka. Skrzynko, daj klucz. Kurde. Klucz, proszę. Nie ma klucza. Dobra, słuchajcie, mam ten karabin. Sobie tutaj kupuję fioletowy. I to już mam. Jeszcze tutaj jest gdzieś skrzynka.
Ale oczywiście mi tego nie rzuci, ale przynajmniej karabin jest.
Later.
Słuchajcie, znalazłem tutaj klucz niedaleko. Więc kupuję spaza. I mamy fioletowy spaz. I fioletowy karabin. Teraz by można w kogoś wjechać. Bo ja się boję, że to on mnie rozjedzie, a nie ja niego. I on nie wie, co on robi. I on miał tutaj spaza niebieskiego. Nie wiem, ile mu ten spaz zadał. No, on miał 0. Złota pompa kusi, ale nie. O, działo. Typ. Ładna plomba. O, jest ammo. Ile ammo? O, dzięki gościu. Uratowałeś mnie. A i słuchajcie, nie ma szarego spaza. Dodali teraz jeszcze, słuchajcie, spazy zielone i niebieskie. Szarego nie ma. Mam już 6 fragów, więc jest zarąbiście. Fajnie by było sobie naprawdę to wygrać, bo zarąbista na razie gierka wychodzi. Czy mamy tu coś ciekawego? No tak nie za bardzo. Tutaj się dopiero, słuchajcie, biły typki. Więc może... No. To ja zostałem teraz ostrzelany. Ucieczka w dół, ucieczka w dół, ucieczka w dół. Nie.
Jakim jestem łomem. Nie, ogólnie ostatnio tak. Ej, dobra. Mamy fulla. Bo ogólnie tam sobie gdzieś tam chodził dopiero typ. Jest jeszcze dwie osoby oprócz mnie, więc ja jestem już w top 3, jest zarąbiście. Bo widzicie, tam są strzały. Jak ja bym go widział, o, to by fajnie było. Ja muszę iść w jego stronę. No tam jest gdzieś drugi. Nie, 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 tak nie mogę robić. I wjechali w siebie. Jest ten czas. Szybko, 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 szybko. Przedostatnia rakieta. A w dupie to mam. 120, 120 dostał. Nie. Po kewie. Ja mam przewagę, bo on musi tu iść. A to było bardzo niebezpieczne.
I on tu jest. No i mi wypląbił. Koniec, po mnie. A, 60 KP, serio. Dobra, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku przetestowaliśmy sobie ten nowy karabin wybuchowy oraz powrót, słuchajcie, Spaza. Przetestowaliśmy sobie odświeżonego nowego Spaza. Tak więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I siemano.